Wysoka Izbo, panie premierze, Polska potrzebuje silnej, solidarnej Europy i dlatego ja nie przyłączę się do kręcenia nosem przez pana Budkę i przez pana Bosaka na współpracę europejską, podatkową, jeżeli chodzi o podatki, które chronią środowisko, bo ta współpraca jest potrzebna i to dobrze, że nie słuchaliście głosów radykałów ze swojego obozu, którzy chcieli je blokować. Ale panie premierze, ta radość z wyników tego szczytu jest zdecydowanie mniejsza, kiedy spojrzy się na szczegóły. Bo jeśli spojrzymy na wydatki na modernizację, jeżeli spojrzymy na wydatki na klimat, na cyfryzację, na badania zdrowotne, to w porównaniu z pierwotnym kształtem te wydatki zostały ścięte. Jest ścięty program Horizont, to oznacza dużo, dużo mniej pieniędzy na naukę, w tym dużo mniej pieniędzy na polską naukę. Są ścięte pieniądze na sprawiedliwą transformację. Są ścięte pieniądze na europejską współpracę zdrowotną, czyli na podniesienie poziomu ochrony zdrowotnej także w Polsce. Moje pytanie jest bardzo proste. Inne kraje w związku z tym kształtem porozumienia pracują teraz nad tym, jak dosypać pieniądze do tych działek, do tych rozwojowych, przyszłościowych działek z budżetu krajowego. Moje pytanie brzmi następująco. Czy macie państwo gotowy program, jak zrównoważyć te negatywne pod tym względem efekty szczytu? Dziękuję.